Najdłuższa turystyczna jaskinia w Europie i to tak blisko Polski. Zobaczcie ją razem z nami. Mam taki nawyk, że gdy oglądam jakiś fajny materiał w mediach społecznościowych z pięknego miejsca, to automatycznie zaznaczam go sobie w mapach Google gwiazdką z myślą, a może kiedyś tam się wybiorę lub będę w pobliżu i skorzystam. Tak było właśnie z tą jaskinią. Stanęliśmy na parkingu o godzinie szesnastej, mijając i próbując wcześniej stanąć na czterech innych, które były zapełnione. Z podejściem takim, że o tej porze to nie opłaca nam się nigdzie iść. Ale jak zobaczyłam, że mamy trzy kilometry do tej jaskini, którą kiedyś zaznaczyłam w mapach po obejrzeniu jakiegoś fajnego filmu z nią w roli głównej, to w momencie się ogarnęliśmy i ruszyliśmy z nadzieją, że może uda się ją zobaczyć. Zdążyliśmy idealnie. Ostatni zjazd pod ziemię był o siedemnastej czterdzieści pięć, więc jeszcze na spokojnie obejrzeliśmy wiwarium, wypiliśmy po piwku i kupiliśmy małe pamiątki. Jak podaje nam strona internetowa jaskini Postojnej, odkrył ją Luka Cec.
To tu jest nowy świat, tu jest raj.
Zakrzyknął tymczasowo zaginiony Luka Cec, stojąc na wysokiej skalnej ścianie górującej nad podziemną rzeką w jaskini Postojnej. W kwietniu tysiąc osiemset osiemnastego roku w jaskini Postojnej trwały przygotowania do wizyty samego cesarza Franciszka pierwszego i cesarzowej Karoliny Augusty. W tamtych czasach odkryty został zaledwie kilkusetmetrowy odcinek jaskini znajdujący się tuż za wejściem do niej. Cesarzowa matka zapragnęła zobaczyć ją na własne oczy, a cesarz wraz z małżonką postanowili zatrzymać się w jaskini Postojnej w drodze do Dalmacji. Na kilka dni przed cesarską wizytą opiekunowie jaskini byli podekscytowani i całkowicie pochłonięci przygotowaniami. Aby zapewnić cesarzowi niezapomniane powitanie i zachwycić go, postanowili skonstruować na dużych skałach nad podziemną rzeką piramidę z tablicą powitalną. Jednak w trakcie zawieszania tablicy zdarzyło się coś, czemu jaskinią już od dwóch stuleci zachwyca się cały świat. W celu zawieszenia tablicy nad rzeką przerzucono długą drabinę, a na niej położono deskę, po której na drugą stronę przeszedł odważny latarnik Luka Cec. Podczas gdy pozostali byli zajęci pracą, Cec zaczął wspinać się na skały po drugiej stronie rzeki, aż w końcu, ryzykując życiem, dotarł na szczyt skalnej ściany. Stamtąd krzyknął do osób przebywających w jaskini, pomachał im i zaczął przemieszczać się w głąb skały, a po chwili słabe światło jego lampy zniknęło w ciemności.
Spostrzegliśmy go stojącego na skale, zauważyliśmy, że idzie dalej i jeszcze przez chwilę widzieliśmy blask jego lampy. Jakieś pół godziny czekaliśmy na tego odważnego człowieka, martwiąc się, czy nic mu się nie stało.
W taki sposób wydarzenia z dziewiętnastego grudnia tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku opisał Jakob Widmar, przełożony Ceca. Przekonani, że Cec uległ wypadkowi w jaskini, nie wierzyli własnym oczom, gdy po długim czasie ujrzeli światło lampy i samego Ceca stojącego na skałach. Cec wykrzyknął wtedy zdanie, które zapisało się w historii,
To tu jest nowy świat, to tu jest raj.
po czym szybko zszedł, aby opowiedzieć o swoim odkryciu kolejnej jaskini. Idąc przez nią, zszedł spory kawałek, ale nie dotarł do jej końca. Aby móc trafić do wyjścia, układał na ziemi odłamane stalaktyty i stalagmity tak, aby wskazywały mu drogę. Odkrycie Luki Ceca nie położyło kresu opowieściom o jaskini Postojnej, wręcz przeciwnie, sprawiło, że powstało ich jeszcze więcej. Warto zaznaczyć, że dwudziestoczterokilometrowy system sal i korytarzy tworzący najdłuższą w Europie jaskinię turystyczną nie jest jedynym odkryciem Ceca. Drugi odkryty przez niego obiekt był bardzo mały, miał długą szyję i był równie istotny. Jaskinia Postojna jest otwarta codziennie, włączając w to święta państwowe trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, a w grudniu mają nawet swoją żywą szopkę. Wycieczka po jaskini, która obejmuje przejażdżkę kolejką i spacer ścieżką o niskim poziomie trudności, zajmuje około półtorej godziny. Podczas każdej wycieczki w jaskini Postojnej zwiedzającym towarzyszy przewodnik, który posługuje się językiem słoweńskim, włoskim, angielskim lub niemieckim podczas szczegółowego przedstawiania cudów jaskini. Odwiedzający mogą także skorzystać z audioprzewodników dostępnych w siedemnastu językach. Zwiedzanie jaskini jest dostępne dla każdego, także dla rodzin z małymi dziećmi i osób z niepełnosprawnością ruchową. Temperatura wewnątrz jaskini jest stała przez cały rok, dziesięć stopni Celsjusza. Dlatego warto założyć ciepłą odzież i odpowiednie obuwie. My, ubierając się w pośpiechu w ciężarówce, kompletnie o tym zapomnieliśmy, ale emocji było tyle, że bez problemu wytrzymaliśmy cały ten czas pod ziemią z jedyną gęsią skórką z ogromnych emocji towarzyszących nam przy odkrywaniu piękna jaskini. W wiwarium, a także podczas zwiedzania jaskini zobaczyć można było nadzwyczaj podobne do aksolotli meksykańskich odmieńce jaskiniowe. Ludzie żyjący na terenach krasowych przywykli do jaskiń, szybów, ginących rzek, jezior oraz źródeł, które nagle wytryskiwały spod ziemi po ulewnych deszczach lub w trakcie powodzi. Jednak widok wyniesionej przez silne prądy wodne nietypowej ryby o śnieżno-białej skórze, długim tułowiu i ogonie oraz czterech odnóżach zadziwił wszystkich. Mieszkańcy okolic uwierzyli, że w jaskini Postojnej żyje przerażający smok, a te dziwne białe stworzenia to jego potomstwo. Ale małe smoki zainteresowały nie tylko miejscową ludność. Opowieści o tych stworzeniach zaintrygowały także naukowców. W osiemnastym wieku biologowie współzawodniczyli ze sobą. Można to było nazwać niemal wojną o to, który z nich jako pierwszy przedstawi nowy gatunek z jaskini Postojnej. Giovanni Antonio Scopoli najwcześniej pozyskał żywe okazy małych smoków, które w tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym roku zostały opisane naukowo i zyskały łacińską nazwę Proteus anguinus.
Odmieniec jaskiniowy to gatunek endemiczny dla kresu dynarskiego, co oznacza, że występuje w niewielu miejscach na Ziemi, a wśród nich głównym obszarem jego występowania jest Słowenia i jaskinia Postojna. Specyficzne warunki panujące w jaskini, ciemność, stała temperatura i długie okresy braku pożywienia sprawiły, że odmieńce stały się istnymi mistrzami przetrwania, a ich unikalne cechy przywodzą na myśl supermoce. Już sam wygląd odmieńców jaskiniowych jest nietypowy. Mają długi, kojarzący się z wężem tułów, a cała długość ich ciała sięga dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów, co sprawia, że są jednymi z największych jaskiniowych drapieżników. Ich skóra jest blada o różowym odcieniu i zdaje się niemal przezroczysta. Mają krótkie kończyny zakończone trzema lub dwoma palcami, poruszają się w wodzie, wijąc się niczym wąż i pomagając sobie kończynami. Ich układ oddechowy składa się z zewnętrznych skrzeli i szczątkowych płuc. Choć dorosłe osobniki nie posiadają oczu, mogą orientować się w otoczeniu dzięki znajdującym się w skórze receptorom. Dzięki nim doskonale wyczuwają swoje ofiary, a ponadto ich skóra jest bardzo wrażliwa na światło. Odmieńce potrafią przeżyć bez pożywienia nawet dwanaście lat i dożywają nawet stu lat. Coś niesamowitego, przecudowne stworzonka. Po zwiedzaniu jaskini postanowiliśmy poszwendać się jeszcze troszkę po miasteczku, skonsumowaliśmy małą kolację kupioną w pobliskiej piekarni i załapaliśmy się na pokaz akrobatyczny na głównym placu w Postojnej. I pomyśleć, że to wszystko zdarzyło się przez przypadek, bo zaznaczyłam gwiazdeczkę właśnie w tym miejscu i zaciekawiło mnie, w jakich rejonach zatrzymaliśmy się na pauzę.